Musiałaś wyskoczyć i być heroską.
Cóż mogę rzec, Mysticon Ranger? Źle na mnie wpływasz.
Hej, zanim wyruszysz... <clears throat> Kitty Boone, uczynisz mi zaszczyt i zostaniesz admirałem?
Dla ciebie wszystko, Gwiazdko.
Kocham cię. Zawsze kochałam.
Tak wiem, Gwiazdko. Ja wiem. Możemy wyruszać, panie admirał.
Dobrze, admirał Boone. Leć pod niebiosa.
Różowe czaszki! Podnieść kotwicę i wylatujemy!
Arkaina! Tęskniłem ogromnie. Mów, co mnie ominęło? Coś fajnego?
Raczej wyjątkowego.